Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony, na pewno nie człowiek, który wbił elitę. Trochę nadal mnie boli, nie ukrywam, nadal mnie troszkę boli, no ale cóż, no mówię, no najwyraźniej to nie był ten weekend. Ja was witam w kolejnym odcinku na moim kanale, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ to jest, proszę państwa, dailvin.
Bawcie się dobrze!
I jeszcze jest SBC przy okazji wyzwanie FGS, dostaniemy za to paczkę jakąś taką fajną całkiem, no oczywiście niewymienna niestety, ale myślę, że możemy ją zrobić. Oprócz tego mamy też jeszcze paczuszki za wersję preorder, paczkę za któryś level w karnecie i jeszcze dwie paczki za 7,5, więc zaraz do tego przejdziemy. Najpierw dajcie mi zrobić to SBC i widzimy się za chwilę. Tak więc SBC w miarę szybciutko zrobione, jak widzicie, trochę Francuzów się tutaj przydało, więc paczka rzadkich piłkarzy. Elektrum oczywiście niewymienna została przez nas, proszę Państwa, zrobiona. No fajnie byłoby, nie wiem, kogo było fajnie trafić tak naprawdę, Mbappé na pewno, albo Neymara, to są chyba jedyne karty, które tak naprawdę bym chciał w składzie, bo oprócz ich tak naprawdę nie wiem, w co możemy celować. Obronę już mamy najlepszą, jaką można mieć, oprócz no chyba, żebyśmy chcieli Van Dijk'a. Szczerze mówiąc, nie wiem, kogo chcemy. Otwórzmy najpierw dwie paczki za 7,5 tysiąca monet, one są wymienne, ponieważ są to nagrody za Squad Battles, wbiłem Silver 2, proszę Państwa, więc zobaczymy, czy było warto. Chyba nie ma ekranów, tak mi się wydaje. Nie ma ekranów niestety. SP Demirbay, proszę Państwa. Dobra, ostatnia paczka za 7,5 tysiąca monet przed nami. I zobaczmy, czy było warto wbijać Silver 2, proszę Państwa. Może walkoutu nie będzie niestety, ekranów chyba również się nie doczekamy w tej paczce, więc cień. O, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dwie są niewymienne, te są niewymienne, te są wymienne, więc otwórzmy najpierw chyba te najgorsze, czyli te właśnie niestety wymienne, które mamy za edycję przedsprzedażową. Chyba jeszcze nie miałem w ogóle ekranów z tych paczek, więc mogłoby się to zmienić. No niestety nie będzie <laughs> ekranów, chyba też niestety znowu nie będzie. Kurczę, pieczone. O, stroje Realu Madryt, czy one są coś warte? Uuu. Dobra, i ostatnia paczka wymienna, czyli paczka, złota paczka rzadkich kart. Miejmy nadzieję, że chociaż dostaniemy ekrany, bo jednak wymienna paczka, no fajnie, gdybyśmy mieli coś przyjemnego i niestety, ale proszę Państwa, dupa blada, można powiedzieć. Kto to jest? Guaita. No dobra, czyli co, przejdziemy do tych najlepszych teoretycznie paczek. Miejmy nadzieję, że będzie coś chociaż w miarę ciekawego. Okej, nie ma walkoutu i chyba nie ma ekranów znowu, prawda? Prawda. Prawda, nie ma ekranów. No dobra, czyli co, ostatnia paczka za któryś tam chyba 23 level w karnecie bojowym, proszę Państwa, także walkout. Fuck. Nawet ekranów nie ma, nie, dobra. Te paczki <laughs> były tragiczne, masakra. Vlasic, w parce za 35 tysięcy monet. Chyba sobie zagramy drafta. Tak, zagramy drafta, już mam ułożonego drafta, bo w ogóle nie miałem w planach go nagrywać, ale z racji, że nie ma co grać, Rivals nie ma co grać zbytnio, FUT Champions skończyliśmy, więc po prostu zacznijmy drafta, którego zacząłem. Wygląda on właśnie tak. Mamy Ronaldo, mamy tutaj na ławeczce Sona, Aubameyanga, Messiego, także będą zmiany oczywiście i nie wiem, zagrajmy po prostu drafta, bo szczerze wam powiem, co innego możemy zagrać. No.
No nic. Także pierwszy oponent przed nami i zobaczmy, co my tu mamy. Jest to jakiś Niemiec, jakiś to jest chyba Niemiec. Nie wiem, co mam powiedzieć w tym składzie, bo to jest draft. My sobie wprowadzimy Messiego i chyba Sona zamiast tam Eriksena, także nie odpadnijmy w pierwszej rundzie, bo trochę by to było niezręczne, co najmniej niezręczne. Rashford, Cuadrado musi sobie tam poradzić. Rashford, okej. Nie ruszyłem się bramkarzem, <laughs> niestety zmian też jeszcze nie było. Więc może teraz coś ruszy. Wprowadziliśmy sobie Sona, wprowadziliśmy Messiego. Głupio byłoby odpaść w pierwszej rundzie, nie ukrywam. Dosyć byłoby to głupie, więc no zepnijmy dupcie. Ronaldo, o kurde, Son to jest bramka. To jest... Co? Dobra, Ronaldo, wiesz co robić, to już, to musiało po prostu wpaść. Cristiano Ronaldo na 1-1, no wreszcie jakiś strzał po długim wszedł, bo naprawdę tak długo, dużo razy próbowałem tym Cristiano, żeby coś strzelił i się udało, bardzo dobrze. Dawaj, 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 Son, Son, Son. O, podanie, strzał. <laughs> Byłem pewien, że to obroni tam bramka, żeby też tego, ale dobra, bramka Ronaldo, asysta Sona. Wszystko zgodnie z planem, proszę Państwa, wygrywamy. Dobra, do pierwszej połowy wygrywamy sobie 2-1 brameczki Ronaldo oraz Sona. No w miarę przeważamy, myślę, że powinniśmy sobie raczej powinniśmy sobie dać radę. Nie ma, <laughs> haha, chciałbyś. Pyk. Dziękuję bardzo, 3-1. Son, słabsza noga, wszystko jasne. Oj, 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 za bardzo chciałem, ale jakby to się skończyło Raboną, to ja bym tutaj widział rage quit. Pyk. I odegranie. I to chyba będzie, proszę Państwa, przypieczętowanie naszego zwycięstwa, ponieważ Cristiano Ronaldo petarda prawie na pustą bramkę. Nie ma nadal rage quitu, to się szanuje, proszę Państwa. Chyba, dobra. Nic nie mówiłem, <laughs> wygrywamy 4-1. Hat-trick Ronaldo, brameczka Sona oraz hat-trick asyst Sona, także ten atak. To, co zrobię w tym filmie, to będzie trochę clickbait, bo ludzie pewnie pomyślą, że kupiłem Ronaldo, no ale tak wyszło, że mam Ronaldo w drafcie i Sona, <laughs> także przepraszam wszystkich, którzy poczuli się urażeni tym. To nie miał być clickbait, no po prostu tak wyszło. No. Drugi oponencik przed nami i co my tu mamy? SGE is back. Laporte i Van Dijk. A. No dobra, podejście numer 2 do drugiego meczu i Super Saiyan Mongo. Co my tu mamy? No, nie wiem, no zwykle zawsze jest dominacja zawodników z Premier League, to jest trochę przykre, ale no co poradzić, no po prostu są no, chyba najlepsi w grze, więc no dobra. O kurde. Cristiano. O Jezu, o kurde, to wyszło, co jest grane? Cristiano, coś ty zrobił, dobra, 1-0, nawet jeszcze zmiany nie było, a tutaj już Cristiano nam zapewnia prowadzenie, okej, okej.
Cyk, Sonic, lewa, aj, przesunął się chyba, kurczę. Wow, wow. Ej, dobra, ten Ronaldo jest dosyć odpalony, powiem wam, w tej Fifie. Po krótkim słupeczku, no Ederson, no co on robi na tej bramce? Oj, źle, to będzie bramka. To będzie... No niestety tutaj każdy lob wpada. Jak już widzę, że jest taki lobik, to jest praktycznie niestety pewne. Messi to już musi być gol. To już bez szans, bez żadnych szans. 2-1 Leo Messi, wreszcie on bramkę strzelił. Oj, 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 troszkę lżej, kurde, no w ogóle się nie spodziewałem, że to wyjdzie. I lecimy. Cristiano, nie dogonisz. Lenglet, proszę cię, nawet nie próbuj. Nawet nie próbuj. Cyk, cyk, strzał. Jezu, ten Ronaldo jest... Ja pierdzielę, no marzenie, mieć go to jest marzenie, no ile kosztuje? Z 1,5 miliona, więc no trochę bym musiał na niego pozbierać. Chyba że mówię, chyba że w czwartek, nie no, bądźmy szczerzy. Po tych paczkach, które dzisiaj były, to ja już wątpię, że cokolwiek mi jeszcze w tym roku wleci, więc byłoby fajnie, ale no cóż, bądźmy realistyczni, bądźmy realistyczni. Ale pograłem źle w obronie, pograłem, proszę państwa, źle w Ach, shit, nie wyszło. No niestety. Źle zagrałem w tej obronie, nie ukrywam. No niestety trochę to było już to, co na końcu zrobiłem, było taką trochę, wiecie, no... Może się uda, tak? 3-2. Gość robi zmianę. Gdyby się tylko ten śmieć nie ruszył, to byśmy mieli najlepszą bramkę, jaką strzeliłem w tej Fifie, nie? Messi, przyjęcie, strzał, to już musiało wpaść. 4-2 i myślę, że powinniśmy raczej już to dowieść, no bo raczej nic głupiego nie powinienem zrobić, chociaż kto wie. O, 4-3. <laughs> Ale już nie zdąży, już nie zdąży. Wygrywamy, proszę państwa, 4-3. Mamy trzecią rundę. Kto by się spodziewał? Nie wiem, ja się chyba raczej niezbyt spodziewałem, ale mamy trzecią rundę, także już jest w miarę cel osiągnięty. Cristiano nas tutaj bardzo ładnie pokerował i no statystyki. <laughs> Lecimy dalej. Półfinał drafta, panie i panowie, co my tu mamy? Gramy z Turkiem tym razem, jest Rashford, Messi. Taki skład, no znowu prawie cały Premier League tak naprawdę. Faul, bierzemy wolnego. Nie no, siła Ronaldo i w ogóle to, jak on się porusza, to jest naprawdę no coś niesamowitego. Rzut wolny, może się uda strzelić, chyba źle uderzyłem, ale zobaczmy, Messi z wolnego, nawet dobrze uderzyłem. Pyk, pyk, ruszył się, o ty paruwo, ruszył się, dobra. Tak coś czułem, że się będzie ruszał, ale no miałem nadzieję, że tak sam na sam spanikuje, a tu proszę bardzo. O, asysta będzie chyba. Cyk, Christian, no. Ej, no bez jaj, ten Rui Patricio coś, kurde, za dobrze broni.
Nie! Porożnym. To musiało być porożnym. Kurde, no, nieupilnowane party i szkoda, bo to był chyba jego drugi strzał w tym meczu i no... Son! No, wreszcie, wreszcie Patricio pokonany, bo naprawdę już można było się troszeczkę znerwować, nie ukrywam. Jezu, <laughs> oj Ronaldo. To już by było po prostu definicja wszystkiego, co Ronaldo zrobił, nie? Pod nogami, gdyby to uderzył. Pyk. No, dobra, mamy finał drafta, proszę państwa. No i mamy to. 3-1, wygrywamy to spotkanie, mamy finał drafta, proszę państwa. Szczerze w ogóle się nie spodziewałem, znaczy, no dobra, no graliśmy dobrze tym Ronaldo i Sonem. Przeciwnik dosyć dobrze zagrał w drugiej połowie. Son zawodnikiem meczu tym razem, dwie bramki. Nice, bardzo dobre spotkanie pięknego Koreańczyka. No i dobra, no i co, lecimy do finału, nie? Proszę państwa, mamy doping w postaci Belki Damiana, także wygram, wygram. Dziękuję, panie Daniel. Robimy to, mamy przeciwnika. I co my tu mamy? Christian No 7. Na pewno będą zmiany, chociaż powiem wam, obrona Silva Stones, no nie chcę nic mówić, ale <laughs> taka trochę średnia ta obrona, no ale dobra, będzie robił na pewno zmiany, my też zrobimy zmiany, także let's go. Dobra, z tego co widzę, gość chyba nie ma ustawionych wytycznych, więc warto to wykorzystać, bo z tego co widzę, to boczni obrońcy w ogóle u niego nie zostają z tyłu, dzięki czemu możemy łatwo wyprowadzić kontratak, więc trzeba o tym na pewno pamiętać. Nice, Lautaro, może zaraz zejdziesz, ale możesz zostać bohaterem. Możesz zostać bohaterem, Lautaro Martinez, 1-0, schodzisz co prawda, ale asysta Ronaldo. Wygrywamy w finale drafta, to jest dosyć ciekawe. Cristiano, długi słupek, bez szans, bez żadnych szans Cristiano. No 2-0, bardzo przyjemny, przyjemny meczyk, nie ukrywam. O, o. Oj, o kurde, ty. Dobra, do pierwszej połowy 2-1. Nic nie będę zmieniał raczej, po prostu no... Muszę liczyć na to, że jeszcze coś strzelimy, bo no, trochę mnie zaniepokoił ta bramka Gomeza, no bo kurde, no takiego strzału nigdy jeszcze nie widziałem w tej grze, więc... Cristiano... O jest, piękny, piękny, przepiękny Portugalczyk, no po prostu nie mam już słów, to był strzał z lewej nogi, wiem, że on ma 4 słabszej, ale jednak, że to było... Jakby ktoś mi powiedział, że on ma 5 słabsze nogi, uwierzyłbym. Cyk, nie palisz, nie palisz, Son. Son, ruszył się, o, ale to nie ma znaczenia, że się ruszył, Son po prostu zniszczył. Nie, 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 nie. Serio? Jaki? Naprawdę w ten sposób? Znaczy mamy dwie bramki przewagi, ale no kurde, no co to miało być? Pyk, Leo, ładnie znaleziony, let's go, let's go. Messi, o, ja wiem, że się przesuniesz, ja już cię znam, mój drogi. Dobra, 5-2, mamy znowu 3 bramki przewagi.
Son, pięknie się przesunąłeś. 6-2. Dobra, koniec. Wygrywamy 5-2. Draft wygrany przeze mnie. Czy się spodziewałem? Skądże znowu, proszę Państwa, skądże znowu? To mój drugi wygrany draft w tej Fifie, więc fajnie, gdyby się co najmniej zwrócił, to na pewno. I może jakieś fajne paczki, byleby nie było 2 razy 25k, bo to jest najgorszy możliwy zestaw i nie chcę tego zestawu. Jak już chcę wygrać draft, to chociaż paczka za 50k, naprawdę. Co my tu mamy? Proszę Państwa, bum! O, paczka za 50k. I mówię, mam, bardzo dobrze. No dobra, także co, mam nadzieję, że <laughs> z tej paczki za 50k nam się ten draft zwróci, no bo jednak, kurde, wiecie, głupio byłoby, gdyby z paczki za 50k nie byłoby chociaż 15 tysięcy monet. Także dobra, paczka za wygrany draft i zobaczmy, czy poszczęści się nam. Nie będzie walkoutu? Nie. Arkadiusz Milik. Tragedia. Dzisiejsze paczki to jest dramat, naprawdę. Nawet nie wiem, czy mi się draft zwróci. No, no nie zwróci mi się draft. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. No niestety szkoda, szkoda, szkoda gadać, naprawdę, szkoda gadać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.